Hej, hej wszystkim, z tej strony Prestigo, witam was, a już w dniu 40. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz tak długo udało mi się przetrwać. Nie pamiętam też, czy w sezonie drugim albo trzecim też tak na nagraniu długo wytrzymałem. Pszczoły nadal są na mnie złe, przynajmniej te stąd. Muszę zobaczyć, jak te pszczoły, czy są też agresywne, czy nie bardzo. Widzę, że tu dużo trawy, co mnie cieszy. Gdzie są te pszczoły? Tutaj 4 ula są, okej. Kłopot w tym, że nie widzę żadnych tutaj pszczół. Kurczę. Widocznie przez to, że wyzbierałem wszystkie kwiaty w okolicy. Jak wspominałem w ostatnim odcinku, dzisiaj idę do bawołów. Bawoły mi dadzą kubki, ja sobie porobię więcej farm po prostu. A farmy oznacza więcej jedzenia. Takie nie zależy. Mógłbym też pozbierać tam już w dalszych okolicach trochę trawy, żeby sobie przesadzić. Ale <clears throat> muszę też jak najszybciej po prostu pozbierać trochę też złota, bo potrzebuję porobić te diody na Alchemical i na coś jeszcze, aby ten, jak to się nazywa? Żeby po prostu to porobić. Alchemikala i ten taki piecyk specjalny i ognisko na lato. Żeby po prostu, dobra, nie muszę tego używać, ale żeby było. Lepiej, żeby było, niż żebym później miał kłopot z tym. Przy okazji tutaj zobaczę, co jest. Flint zawsze się przyda. Marchewki. Kurde, to dawno marchewek nie zebrałem. Żadnych. Jedzenie to nie jest już takim... Po tym ostatnim upgrade można powiedzieć, że to znaczy po wejściu w ogóle DLC, jedzenie nie jest aż takim wielkim problemem. Największym problemem są właśnie te. O! To jest właśnie problem. Zostaw mnie. Za blisko podlazłem do tego. Patrzmy w ogóle, gdzie jest. A tutaj, okej, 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 już wiem. Na bagna też by się przydał kiedyś wybrać. Poszukać macek. Trochę mnie uderzyły. Kurde, za blisko jesteście. Możecie odejść od kupek? Nie, nie będę ryzykował aż tak. No super.
Kurde, będę tak pilnować tego. Tak? Tutaj by się przydało psy gończe podprowadzić. Psy gończe by sobie z tym łatwo poradziły. Dobra, jest trochę. Miło. No i tam ze dwie, ale tam nie podejdę przecież. Nie ma mowy. Ale tego tu się namnożyło, naprawdę. Macie jakieś wolne kubki? Kupię kubkę. <laughs> Ciekawe, co świnie żrą, żeby to dać. Nie wiem. Mógłbym pająki na nie napuszczać, ale okej. Pająki tutaj, jeju. Świat schodzi na psy. Znaczy na pająki. Nigdy nie spodziewałem się w takim miejscu pająki spotkać. Szczerze mówiąc. <clears throat> Dobra. Wykupuję tą trawę. Ognisko na noc stać mnie. Stać mnie ognisko na noc, więc mogę sobie trochę tego pozbierać. A następnego dnia bym po prostu poszedł w przeciwną stronę tutaj. O, tutaj muszę iść. Tam jest to. Tylko że królików teraz nie ma coś na wiosnę. Nie wiem czemu. Może że wiosnę, dlatego większość królików śpi. Dobrym pomysłem jest też czasami na szopy. Takim początkowo jest po prostu koło szopów mieszkać. Bo szopy zabijają wszystkie króliki i tak dalej. Króliki, ptaki polują i zawsze takie, wiecie, źródło czegoś tam jest. Zależnie jedzenia, o. Biedny szkielet, biedny. Trawy mi wystarczy chyba. Wracam do bazy. Też tak wątpię, abym zdążył. Kiepsko może być. Nie zdążę raczej. Oczywiście muszę pozbierać, muszę. Pewnie nie zdążę, ale spróbować nie zaszkodzi. O, kret tam jeździ pod ziemią. Nie, nie ma mowy. O, silk, no. Dobra, uciekamy. Nie mam zamiaru się z nimi tłuc. Szczególnie w moim stanie zdrowia. Się trochę odsunę od tych pająków. Po prostu gdzieś tutaj jakoś.
Dobra, chyba trzeba obozowisko na noc zakładać już. O, chyba trzeba niestety. Ale znowu mam mało życia. Jej. Serio muszę zapolować na te pająki. Na pewno jak będę po złoto pójdę, to muszę uważać na psy. Ciekawe, czy ptaki zasną na noc. Tak to bym... Nie, odleciały niestety. Szkoda. To bym sobie je zabił. Posadzę, żeby pan Krampus nie był zły na mnie. Od razu sobie porobię jakiś taki mały szacher-macher. Już tutaj mam trochę więcej. A, max jest 10, ok? Ile oczu? Kurde, dwie rączki aż. A, nie zdążę. Zdążyłem. No. Muszę uważać, bo to też się robi wyzwanie. Liberians nic. A poczekasz jeszcze sobie chwilę. Albo dobra. Mam borówki, to borówki ugotuję. Zawsze to też trochę zdrowia oddam. Ile? Jedno, a gotowane? Trzy. O! Ładnie nawet. Jeszcze chwila i będzie dzień. Na szczęście. Nawet nie wiem, co powiedzieć. No, tak naprawdę to nie ma co kombinować. Trzeba bazę rozwijać ostro. Potrzebuję złota do tego, więc pójdę na pustynię. W pustynię skoczę, nazbieram różnych rzeczy. O. Trochę uzbrojony w kilo, pójdę na pustynię. Dobrze, że przynajmniej już temperatura się podwyższyła ładnie. Dawać dzień. Dzień, please. Dzień 41. Przetrwaliśmy już 40 dni w tym niegościnnym kraju. Mogę być z siebie dumny. Trawa. A jak się złapał? Jest to, czego szukałem. Macka. Znowuż. Akurat teraz. Ja cię kręcę. Nie ma kiedy deszcz pada. Ale na pustyni nie powinien padać w ogóle. Tak to powinno być.
Przez co nie mogę pszczół po prostu zbierać. Chyba. Nie ma żadnej. Nie widzę żadnych pszczół. Tak by the way. No, agresywne same, no. Coś jest nie tak. Jakby się pszczoły zbugowały czy coś. Nie wiem. Tutaj są te złotonośne. Nazwijmy to. Usłyszałem też, przeczytałem o sposobie, jak polować na sępy. A, muzyka, już się bałem, że coś się dzieje. Latem by można muchosmoka wezwać. Głupi pomysł. Trochę tego, dużo tego na to zbieram. Głównie złoto. Zobaczmy, co z tego wypada. Mam nadzieję, że też złoto. Nie, tylko kamień z tego będzie, szkoda. Czyli to zbytnio mnie nie kusi w kopaniu teraz. Zobaczmy, co tutaj jest. W ogóle, czy mogę młot zrobić? Ta postać może młot? Może. Młot jest co prawda trochę drogi, ale bardzo useful. Szczególnie, że chcę sobie te farmy rozwalić i zabrać je ze sobą. Chociaż nie zabrać je ze sobą, to jest takie trochę dziwne. A. Trochę się zwróciło. O, pięknie. Zwróci trochę. Ładnie surowców tutaj. Co to? Po co mi ten... Niech leży, to mi niepotrzebne. Ładnie, trochę. Dużo trawy, dużo tego. Na półtorej farmy mnie stać. Idziemy dalej. Ci złoto. O, pioruny, ojej, trzeba uważać. A żeby na pustyni deszcz padał, ważnie. Dużo tego tu jest. Tutaj by mogło coś być. Coś mi mówi, że tutaj może być coś. A pozbierajmy to też. Zobaczmy, co tu się czai. Głównie patyki i trawa. Tego nigdy za dużo tak naprawdę. A tam, tak czy siak. Coś mi mówi, że jednak tutaj nic nie będzie, to będzie taki zamknięty obszar już.
Węzeł. To by można przehandlować ładnie u króla świń. O, kwit. Brawo. Patyków dużo. Nawet za dużo. Będzie zapach. Udany się przed wschód. No tak się spodziewałem, tutaj nic już nie ma. Szkoda. Widzę, że tutaj brzydkie kamienie są tylko. Tutaj głównie są te fajniejsze. Dobra. Tutaj nic nie ma. Chyba że na dole coś by było, co wątpię. Ale pójdę zobaczyć jeszcze na dół. Mogę. Kaktusów wolę nie ruszać. Na razie przynajmniej. Bo mam mało zdrowia. A one biją niestety. Przy zbieraniu. Wątpię, żebym cokolwiek tutaj znalazł. Na pewno tutaj nic nie ma, jestem bardziej niż pewien. Przynajmniej nie. A jednak nie myślałem. Przynajmniej dużo patyków i tego. No tutaj nic nie będzie, na pewno. Kolejny leci. To jest ok. Tak narzekałem na brak trawy i patyków, a teraz brałem się na pustynię, tyle tego nazbierałem. I zbieram jeszcze więcej. U, butterfly nawet. Nice. Zamiast czego by tu wrzucić? Dobre pytanie. Pochodnie to. Może tu może. Mało trzeba się kierować w kierunku bazy, ale widzę, że tutaj jest północny zostanie. Muszę uważać. O! A, zniknął robi.
Dobra, jedziemy tymi torami. Tutaj zostało dużo, ale tam są psy. Kurczę, nie fajnie. Czyżby to oznaczało, że muszę udać się do jaskiń? To oznacza, że jest pełnia. O, dawno pełni nie było. Mogę biec do bazy. Spokojnie. To żeby się na nie nakręcić. Gdyby mi się udało jeszcze trochę golda upolować, to bym był happy. Buduj tego campfire'a. Kurde. Tego się nie spodziewałem. Powiem szczerze. Dobra, teraz czapkę ubrać. I heja, do bazy. Oho, Flower. Flowery zamieniają się we Flower podczas pełni. Muszę pamiętać. Dużo tych Flowerów niestety. Mam nadzieję, że psy już dały za wygraną. O, chyba dały. Czerwony grzybek. Tak. Dobra, trzeba się ogrzać, bo mam mało. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. I tutaj kończymy dzień drugi. Zaczynamy dzień trzeci. Ja idę nazbierać drewna. Najpierw może coś zjem. No, to nie jest taki głupi pomysł coś ugotować. Raz, dwa, trzy. Dwa, trzy. Farmić ptaka, który się nie wiem jakim cudem złapał. Murder. O, pięknie. Będę mógł sobie coś zrobić dalej i zamienię to.
Pięknie, okej. Tak. Popatrzmy tutaj, co mamy. To w Irlandii bym założył, wziął to. Kurde, jedno mi brakuje. O, do świń pójdę. O, to jest dobry pomysł. Wezmę to, pójdę do świń, bo świnie mi to wymienią na kubkę i będę mógł sobie aż dwie farmy postawić. To było dużym plusem. Nadal agresywne pszczoły tylko. But tell me why. Why you are so aggressive? Super. Ja miejsce. Jaki bullshit. Gdzie były te świnie? Na dół, okej. Na granicę bagna idę. Dużo rzeczy ze sobą noszę. Poważnie. Szkoda, że tu stawów żadnych nie ma. O, stawy, paluszki rybne, kurczę. Paluszki rybne są bardzo dobre na zdrowie. Ale chyba niestety ja nie mam żadnego stawu tutaj jak na złość. Kurczę, tutaj kwiatków jest ładne, fajne poletko. Jak na złość ja nie mam w pobliżu stawu. Poważnie? No poważnie. No. Niestety. Nie mogę mieć wszystkiego. Hej, świnio. Nie, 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 nie. A, tobie miałem dać mięso potwora. Aha, okej. Się zaprzyjaźnił tylko ze mną. Szkoda. Okej. Okay. Pięknie, 4 łódka upolowałem, kurczę. <laughs> Okej, dobra, masz, żryj. Nic nie dał, ale ham. Co ja mam tutaj zrobić? Może by jakbym wziął młota. <laughs> Justin. Poważnie, świnia w tym chodzi. <laughs> Świetnie to wygląda. Młot. Ja młot. Myślałem.
Dobra. Muszę do bazy wracać tak naprawdę. Tutaj nic, nic. Niestety nic ciekawego. O, nic. Nic, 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 nic. Dobra, świniaczki to sobie zostańcie. Ale ta świnia w tym, to jest naprawdę epickie. O, mięcho. Wymienię jak nie chcę zamiast czegoś, z jednego patyka. Dobra, wracam do domu. O, dużo macek widzę, nice. Kolejny dzień praktycznie nic nie zrobiłem. Przydałyby się ryby, ale do ryb niestety daleko mam. Kurde, szkoda, że tak daleko ryby są. O, ryby aż tutaj. Kurczę. Nie fajnie z rybami, nie fajnie. Co to jest? Jeju. Mogłoby to potopnik czy coś. Jak tak coś zimę ma być, to będzie super. Chester. Ty masz coś, co mnie ucieszy. Czy ucieszy te? Dupa nie ucieszy. Dwa pulpety, okej. Kurde, nie mam czym palić. Tak, store, okej, no. <laughs> Nie mam czym rozpalić, naprawdę. Seriously. Będzie. Niech stracę. Na farmę? Stać mnie. Okej. Pięknie. Kolejna farma gotowa. Tak. Tego więcej nie mam. Tutaj hammer. Golda mam mało niestety. Oh no. Świniołak. Super. Po prostu super. Dwa świniołaki jeszcze.
Tylko tego mi brakowało. Dwóch świniołapków. Ja pitole. I w tym momencie powinienem tak odcinek zakończyć. <laughs> Żebyście się pochorowały od tego. I to moi przyjaciele są. Poznaję tą świnię, kurde. Poznaję tę świnię w tym wianuszku. <laughs> Na psy naprowadzę. Niech się psy z tym potłuką. Piesku, aport. Mam gdzieś, który to wygra. Kurde, jaka rzeźnia, naprawdę. Ja biegam sobie wokół tego tylko. Tego, żem nie przewidział. O. Wszystko zeżarła. Patrzcie, jaki wieprz. Jaki wieprz cholerny. Dobrze, że zaraz dzień będzie. Świnia się odmieni. Znaczy, zaatakuję tą świnię. Go smash. Ej, pomóż mi może, co? O, nie. Tylko nie tego jego mięsa. No. Ale to by było już wszystko w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Hejka, cześć.